Cześć, witajcie moi drodzy, ja jestem Gomezos, to jest kolejny odcineczek z gry Risen jeden. Moi drodzy, kontynuujemy sobie naszą przygodę tutaj. Um, udałem się poza nagraniem tutaj do miejsca, gdzie mieliśmy się spotkać z Patty, ale jak widać Patty nie ma. A stoi Erikson? A nie, to jakiś Eronga, ale wygląda jak Erikson. Dobra, rozmawiamy sobie.
You see Patty again, but we no funny business, got it?
Mhm.
Romanov wants to see you.
A, no tak, jesteś kolejnym Romanowa gościem z załogi. Co zrobiliście z Patty?
What have you done with Patty?
I don't do the talking. Follow me or forget about the girl.
Okej, przyjemniaczek. No dobra, chodźmy.
Go on. I'll follow you.
Good.
Mhm.
Keep up. I won't wait for you.
Just get moving.
Dobra.
Right.
Dawaj, dawaj, gościu. Oj, kurde. No tak, tego się właśnie spodziewałem, nie? Śledzili nas cały czas, więc można było przypuszczać, że podejrzewałem, że będą chcieli nas zaatakować w sumie, jak znajdziemy te wskazówki. A tu Romanow, widzę, cwany lis, postanowił, że tak powiem, wykorzystać Patty. No w sumie można było to przewidzieć, jakby nie patrzeć. Ale dobra, zobaczymy, dokąd nas, koleżko, zaprowadzisz. O, Wasyl sobie stoi tutaj cały czas. Ciekawe. Ciekawe, nie? Że Wasyl w sumie stoi cały czas, pomimo tego, że już Romanow porwał Patty. Ale co kto lubi, nie? W ogóle zarąbisty, mi się naprawdę zarąbiście podoba ten motyw właśnie tego, że mamy ten miecz dwuręczny i możemy go trzymać jak jedną rękę i jeszcze mamy do tego tarczę, nie? Super sprawa. Mi się naprawdę zarąbiście podoba. Fajnie to rozwiązane. Wiadomo, kwestia gustu, niektórym pewnie to nie przypadnie do gustu, że tak powiem. Powiedzą, że miecz dwuręczny to miecz dwuręczny, powinien być trzymany oburącz, a nie w jednej ręce. No dobra.
There you are.
Mhm.
Oh.
Dalej mam i sam. Okej, ciekawe.
Yeah, you won't want to be sticking around.
Oj. Mhm.
Romanov is waiting at the northwest, at the end of the west coast.
Dobra.
Follow this path through the ruins, you'll find him.
Anything's happened to her, I'll find you.
Mhm.
Hey, I'm the messenger boy. You wanna try talking to him?
Dobra, gościu, dobra.
Try it.
Nie zgrywaj tutaj, wiesz, chojraka.
Only if you want you and the girl washed up somewhere with your throat slit.
Mhm. Mhm. Tak, tak, jasne, jasne. Oj, Romanow się doigra, kurde. No tak, dlatego nie chciał opuszczać wyspy, nie? Chciał zdobyć skarb Stalowobrodego. O to od początku mu chodziło. I można powiedzieć, że mu w tym ułatwiliśmy, bo jeszcze mu pomogliśmy uciec z tego więzienia. <laughs> No tak.
Takie to jest życie. Kazał iść do końca, więc na to wybrzeże, więc jak się domyślam, musimy minąć te ruiny i pójść do tych drugich ruin. Tam, gdzie były te szkielety. Tak więc tam się teraz udamy, moi drodzy. No i zobaczymy, co nas tam będzie czekać. Prawdę mówiąc, no, robi się ciekawie. Ciekawe, czy to będzie w ogóle Patty będzie. Co się z nią w ogóle stało. Bo jakoś tak nie chce mi się wierzyć na słowo temu, temu gostkowi, że wszystko tam z nią w porządku. No ale zobaczymy. O, jeszcze jakiegoś korzenia nie zebrałem. No proszę bardzo, i stoi ekipa Romanowa, ale nie ma wszystkich. No to co, musimy sobie porozmawiać.
Ah, there's the gutter dog.
Dlaczego on mnie nazywa żulem? Przepraszam bardzo.
Enough. Is this the bit where you try and kill me for the dues to Steelbeard's treasure?
Dokładnie.
Believe me, if I could.
Mhm.
And why can't you?
Because you and Patty are the only ones who
Aha, potrafimy ominąć pułapkę Stalowobrodego.
Steelbeard's little bitch has already refused to cooperate.
Okej.
So let's see if you will be any smarter.
Mhm. No dobra, co to za pułapka? Co z nią zrobiliście w ogóle?
What did you do to Patty?
She's safe.
Jest bezpieczna, powiadasz?
Where? Someplace where she can solely
Aha, okej. Mhm.
depending on what you do.
No dobra, jaką pułapkę?
What trap are you talking about?
Don't act dumb. I've already lost one of my men trying to get the treasure.
Mhm.
None of my men will go near it now.
Wysłać go po skarb. Okej.
Now we have you. They don't have to, right?
No dobra, czego ode mnie chcesz?
What do you want from me?
Well, you have a choice.
Mhm.
Go into the cave and get me what I want, or don't. And you'll never see Patty again.
A, no tak. E, przynio- przyniosę ci skarb Stalowobrodego, jeśli w zamian uwolnisz Patty. Nie obchodzi mnie, co się stanie z Patty. Podzielimy się skarbem pół na pół. Dobra, miejmy to już ze sobą. O, nie no, przyniosę ci skarb Stalowobrodego, jeśli uwolnisz Patty.
Steelbeard's treasure in exchange for Patty.
Well, isn't that sweet?
Mhm.
Soft on the little tavern bitch. Well, she certainly has attractive assets. Her father only slept with the best whores. But you've got a deal.
Nie biadol, gościu.
I get the treasure, and you get Patty. Now get it done.
Mhm.
I'll be waiting.
Dobra. Umowa z Romanowem. Powiadasz, że tu są jakieś pułapki. Poczekajcie, moi drodzy, my mieliśmy te pięć listów. Eee, pięć czy sześć? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ale grobów było sześć. Co nie?
No tak, grobów było sześć. Jednego listu nie ma. No dobra, czytajmy sobie pierwszy. Buntownicy jeden. Bulba był ostatnim z nich, ostatecznie musiałem wykopać sześć grobów. Aha, ostatecznie musiałem wykopać sześć grobów, jeden dla buntowników, pięć dla buntowników, jeden dla skarbu. I Bulba był ostatnim z nich. No czyli wiadomo, czyli buntownicy jeden, czyli Bulba był buntownikiem, tak by no to wychodziło, tak? Dobra. Czyli Bulba, czyli Bulba był buntownikiem, no dobra. Okej. Prawdę mówiąc nie wiem, co mi to mówi. Dobra, weźmy sobie. Jest łodzik. Są jakieś łodziki. O, to jest ten gościu, co zginął. To jest jak? To jest taras. To jest też jakaś kamienna płyta. Dobra. Moment. Czy mamy tutaj coś o Tarasie? Bulba był jednym z nich. Dobra, dwa. Zakopałem w grobach sześć kufrów, ale tylko w jednym z nich są moje cenne rzeczy. Fergold był z nich najcięższy, ważył tyle, co dwa dziki, ledwo znalazło się miejsce dla kufra. Aha, czyli to są imiona. Jeśli dobrze to rozumiem, to to jest tak, tu leży Taras. A znajdziemy gdzieś jakiś inny grób, żeby potwierdzić to, co ja myślę. Moment. Tu jest Bulba. Czyli, czyli te kartki, to tak jakby wychodziło, że te kartki to są imiona z buntownikami. Czyli, czyli na tych kartkach, czyli każde imię, jakie jest na kartce, to jest pułapka. Tak by wychodziło, nie? Dobra, ale czy my to znajdziemy Tarasa? Na pewno powinniśmy znaleźć. Aby się upewnić, że nikt nie, nikt nie dobierze się do mojego złota, teraz ani w przyszłości zostawiłem śmiercionośne pułapki, które zabijają na miejscu każdego, kto spróbuje otworzyć moje kufry ze skarbem. Była to kiedyś sztuczka Barnabasa, na pewno nie śniło mu się, że czeka kiedyś los jego ofiar. No tak, czyli Barnabas, domyślamy się, że Barnabas kufer, kufer Barnabasa też będzie pułapką. To samo nazwa listu to wskazuje. Dobra, dawaj. Tylko jeden kufer nie jest groźny, oczywiście musisz wiedzieć, który to i posiadać mój klucz. Prawdę mówiąc, szkoda mi trochę Tarasa, był dobrym człowiekiem. No tak, czyli wiadomo, już mamy kolejne potwierdzenie tego, że, że e, te, inaczej, te kufry z imionami, które są na tych kartkach, to są te kufry fałszywe. Tylko pytanie, bo nie mamy jednego listu, więc pytanie, którego to członka załogi i gdzie jest ten kufer ewentualnie? Ojej.
Dobra, mamy to. Ale ta dwuręka ma piękny zasięg. Dobra. Tu widzę kolejny, jakiś Balturo. Chyba jakiś poszukiwacz skarbu, bo on mówił, że tylko jeden.
Another tomb.
Dobra. To jest nagrobek bezimienny, ale tu nic nie ma. Tu jest Fergold. To nie. Fergold na pewno nie. Korgan. Tu jest kto? To jest Barnabas. Korgan, Barnabas, moment, a Korgan będzie? Barnabas, Fergold byli. Eee, buntownicy pięć. Na grobach stoją teraz krzyże z imionami buntowników, tylko jeden z nich nosi imię starego pijaka, którego napadł kiedyś Korgan w Waszandorze. Czy nadal byłby z tego dumny, kto wie. Czyli Korgan też jest buntownikiem. To tutaj coś. Tu jest Dillinger. Moment, był Taras, był Bulba, był Korgan, był Barnabas i był Fergold. To jest jakiś nagrobek, ale tu nic nie ma, nie można kopać.
Another go back to the earth.
To to musi być ten Dillinger. Tu musi, tu musi być skarb.
A little more for me.
No bo tam były kartki z buntownikami, nie? Te pięć kartek. Każda to zawierała tego imię jednego buntownika. Tam było napisane, że, że pochował pięciu buntowników i jeden skarb. No a tylko tego Dillingera nie było w sumie oznaczonego na kartce z, z buntownikami. Więc by wychodziło, że to jest to. Tak mi się wydaje, nie? Tak by wychodziło, moi drodzy. Dobra, zapiszemy sobie. No i co się stało? Myślałem, że nie wiem, coś się zbagowało. Dobra, jest, zgadza się. Złoty kryształowy dysk. Morska mapa skarbów. Okej. Złote monety, naszyjnik, fajne w sumie rzeczy. tysiąc expa, złoty kryształowy dysk, to w sumie najważniejsze, nie? Bo to, te złote dyski to dla tego Mendozy. Ale jeszcze dostaliśmy mapę. Ja wiem, że tą mapę na pewno będzie chciało od nas e, ten Romanow, ale może byśmy ją zerknęli sobie. Aha, nie możemy jej zerknąć. Ciekawe. No dobra. Nie możemy sobie zerknąć tą mapę, no to wychodzimy, nie? Nic tu po nas. W sumie ciekawe, co by się stało, jakbyśmy otworzyli kufer. Ale zapewne byśmy skończyli tak jak ten gościu, nie? By nas pewnie coś zabiło. No dobra. Panie Romanow.
I see you found Steelbeard's loot, so hand over the map.
Mhm. E, masz, znalazłem mnóstwo złota oraz tę mapę. Nie zmieniłem zdanie. No nie, no chyba nie chcę ryzykować zdrowia Patty. Masz, znalazłem mnóstwo złota oraz tę mapę.
Found a lot of gold and this map.
Mhm.
The gold's yours. All I want is the map.
Mhm.
I'm impressed, gutter dog. When I sent you into that cave, I didn't fancy your chances of coming out again.
Mhm. No, nie doceniłeś nas. I przestań nas nazywać żulem, gościu.
Prefer to work alone.
No.
Well, you ever change your mind, there's a place for you in my crew.
Mhm.
We had a deal.
No właśnie.
Where's Pat?
Gdzie jest ta Patty? Miałeś ją uwolnić.
You really gonna free that fury?
No jasne.
You really think she's safe to be released into the world?
Nie, mi się wydaje, że lepiej będzie, jeśli będzie na wolności.
I kept my end of the deal. Now keep yours.
Relax, relax. I was just playing with you. She's locked in the ruin on the west slope south of here.
O Boże. Dobra.
This is where we part.
Aha.
And I hope you're not think me rude if I say I'd rather not see your face again. Or hers. Get the message.
Ta. Dobra. Oni sobie idą, co? A Patty jest zamknięta w ruinach na zachodzie. Hmm. Aha, dobra, czyli musimy się tu wr- to nie będzie tu, tylko to będą tamte ruiny, nie? Musimy się tam wrócić. I ona będzie w tamtych ruinach na pewno, bo tam były takie drzwi. Ja tych drzwi wtedy nie mogłem otworzyć, tam pokazywało, że wymagany jest odpowiedni klucz. Chyba. No tak mi się wydaje, bo w sumie innego pomysłu nie ma, no bo powiedział ruiny na zachodzie. No to zakładam, że skoro oni są tu, to, to tą Patty nie mogliby za daleko zamknąć, no bo w sumie nie ma za dużo ruin na zachodzie, nie? Tak by mi się wydawało, że to w sumie może być tu. Zaraz się zresztą przekonamy o tym, moi drodzy. Czy moja teoria jest słuszna? Mam nadzieję, że tak. No i co? Wypadałoby uratować Patty, nie? To jest gdzieś tam chyba, nie? Się szło. Właśnie, no to, to się szło tutaj. Teraz tak, nie w prawo, tylko tu w lewo. O, właśnie i o tych drzwiach mówię. I tych drzwi się wtedy nie dało otworzyć. O, dokładnie. Jednak się udało. Cześć, Patty. Kamienna płyta. A zanim sobie Patty pogadamy, to ja bym sobie jeszcze kuferek otworzył, wiesz, priorytety.
That didn't do it.
<laughs> Dobra. Lewo, lewo.
Let's start again.
Jednak nie. Lewo, prawo, prawo.
Didn't do it.
Kurde. Ale lewo, prawo, lewo, lewo.
Oh no.
No. Lewo, prawo, lewo, prawo, lewo, prawo. Aha, okej. Takiej kombinacji jeszcze chyba nie miałem. Kość, przywołanie szkieletu i monetę. No dobra. Lepszy rys niż nic, jak to mówią. Dobra, Patty, rozmawiam sobie.
Why, thank you. I guess I get to play the maiden in distress.
Mhm.
Does that make me the hero?
<laughs>
How did you manage to get to me?
I had to persuade Romanov to let you go.
No ta. O, i dostaliśmy jeszcze doświad- e, doś-
Not an easy task.
What about the nautical map?
Boże, osiągnięcie.
Do you have it?
Map? Be glad you've still got your head.
Mhm.
I had to give it to Romanov.
What? Have you gone completely out of your mind?
<laughs>
I knew I shouldn't have trusted you.
A więc ta cholerna mapa jest warta więcej niż twoje życie?
So that damn map is worth more than your life, is it?
Serio?
Well, no, but... You're right.
<laughs>
I should have known Romanov would strike that kind of bargain, bastard. My father marked all the places where he hid his gold on that map.
Okej. No dobra, no, no odbierzemy mu ją.
We have to get it back from Romanov before he disappears.
Mhm.
Hidden gold.
Mhm.
More graves, eh?
There's a lot of gold on this island, but that's nothing compared to what he's buried elsewhere.
<laughs> No tak. Mhm.
That treasure is my future. I don't want to be stuck with a tavern in a backwater all my life.
There's gold on this island too, though.
Mhm.
You think we should find and spend that first?
Yes. Yes, after we've stopped Romanov and got that map back.
Mhm. No dobra. Już raz ją miałem, więcej się w to nie bawię. No dobrze, pomogę ci. No dawaj, dobra, pomożemy ci.
All right. I'll help you.
Chociaż jesteś dla nas niemiła.
Thank you. Romanov will probably head for a ship. He'll risk the storms if he sniffs gold.
Okej.
Then he's heading for the harbor.
Yes, and I bet he'll use the Don's tunnel to get back into the town. If we hurry, we can cut him off.
Mhm.
You go ahead. I'll meet you there.
Okej. Aha. Spotkamy się na miejscu. Co? Czekaj. Spotkamy się na miejscu? Czyli co, teraz mam iść do miasta. Tak, ja so, ja sobie lepiej zapiszę, moi drodzy. Czyli co, czy ja dobrze rozumiem? Eee, teraz tak, e, gdzie to jest ta mapa? Eee, Dziedzictwo Wielkiego Pirata, zadania. Ojciec Patty ukrył cenny skarb. Patty musi go odnaleźć, zanim zrobi to Romanow. No dobra, czyli teraz musimy iść do tego miasta. To by wypadałoby się przeteleportować, nie? Mm-hmm. To teraz pytanie. Dobra, właśnie, bo my jesteśmy tu. Właśnie dlatego sobie zapisałem, żeby zobaczyć, czy ja tego nie skopię. Jeśli ja się przeteleportuję do miasta i teraz wejdę przez tunel do Patty, to szczerze mówiąc nie wiem, gdzie będzie Romanow. A, właśnie, Walter, czekaj. Jak już jesteś, Walter, ja mam dla ciebie um, te torby z narzędziami.
Here, fifteen toolboxes.
Mhm, dokładnie.
You took all that scrap from the gnomes?
Jako pięćset expa za to?
Fighting, I was starting to think you didn't want the metal.
No dokładnie.
You just didn't like gnomes.
No.
Can't say I do.
Mhm.
Here's a reward for your trouble with those little sods. And I'll toss in a few of my best blades.
No trochę lepiej. O!
You were a big help.
No dobra.
But you, real find.
Dobra, gościu, jednak lepiej. Ja już myślałem, że tylko pięćset expa dałeś za to.
Thanks.
E, a pokaż sobie ten miecz szczura.
Have you ever seen a sword like this?
Let me see.
Mhm.
This is obsidian.
Mhm.
Played around with it, but I never thought you could make swords out of it.
O!
I attempted it once, but the blank was too brittle and splintered with the first blow.
Mhm. O!
Wait, do you see this? Looks like traces of gold.
Mhm.
Maybe that gives the obsidian some flexibility.
E, mógłbyś mi wykonać miecz, miecz z obsydianu? Wow, to byłoby w sumie fajne.
Can you make me a sword out of obsidian?
With the right raw materials, I could try to make blanks that you could work yourself.
Mhm. Okej.
You need some obsidian.
And gold. You bring me obsidian and gold, and I'll have a go at making swords yourself.
Mhm. No jasne, że ci przyniosę. Dobra. E, mam dla ciebie obsydian.
I've got some obsidian for you.
Have you now?
Mhm, jasne. E, czekaj, bo to jest do miecza długiego. Do miecza jednoręcznego. dwadzieścia, dziesięć grud obsydianu i dwadzieścia złoto. Ile potrzeba obsydianu?
How much obsidian do I need?
For a one-handed blade, I need eight lumps of obsidian.
osiem grud. No.
Bastard swords need ten.
dziesięć brył. Okej. A, tam, a daj ten długi.
Give me an obsidian blank for a bastard sword.
Mhm. Dobra. Obsydianowe surowe ostrze. No to sobie wykuję, moi drodzy. Ja jestem bardzo ciekaw, jak to działa. Eee, dawaj. Wykujemy to, zobaczymy. Czy to będzie rzeczywiście lepsze. Chociaż wątpię, żeby to było lepsze niż ten spijacz. Jak to tam się nazywa. Ale może się okaże. Trafne. No kurde, akurat musiałeś tu przyjść. Ech, co za gość, no. Akurat teraz musiał tu przyjść, nie? Jak ja tu ten... Może ten chociaż zwolnił osełkę. Kurde, wszyscy ostrzą, no dwie osełki są, halo, to jest. No nie, to jest jakiś żart. Dobra, może on sobie zaraz pójdzie, nie? W sumie. Gościu, idź stąd. Gościu! Ty, pomocnik. Pomocnik! Idź stąd. Dobra, się wiecie co, moi drodzy, kimnę się do tej nocy. Pokażę wam to ostrze w sumie. <laughs> No nie wierzę. Po prostu nie wierzę, wszyscy ostrzą nagle te miecze. To jest chyba Jack, nie? Dobra. Um, no i pójdziemy sobie jeszcze, moi drodzy, do Patty. Odzyskamy z nią tego, to złoto tego Romanowa. Znaczy tą mapę, Boże, to złoto Romanowa, tą mapę od Romanowa. Ten cały czas, kurde, nie? Dzień i noc ostrzy te miecze. Co za gość. Ten nareszcie sobie idzie, nie? Ach. Dobra, pokaż to ostrze. Kurde, słabe jest.
Nie warto było zdecydowanie.
Looks good.
Zdecydowanie było nie warto, nie? Mamy siedemdziesiąt pięć, a to jest siedemdziesiąt. A, szkoda. No dobra, ale w sumie jakbyśmy grali pod jed-, jakbyśmy nie mieli e, na full rozwiniętego tego walki mieczem, to byłoby super, nie? W sumie fajnie wygląda. No ale dobra, z racji tego, że, że niestety gramy, znaczy, że mamy rozwiniętą walkę na maksa, to niewiele to się przyda.
Went up a thin cave.
Dobra. Kurde, jaka to muzyka. Kordo, coś nam powiesz?
Let's trade.
Masz coś na handel? Ty, ale to może te wytrychy. Dawaj. Mi się kończą. Chętnie se kupię. Dobra. No idziemy do Patty. Powinna nas tu gdzieś czekać, nie? Mam nadzieję, że to będzie... E, będzie tam czekać przy tym ognisku. Tak powiedziała, że się spotkam na miejscu, tak bym to rozumiał, nie? Że ona tu będzie czekać. Bo jak nie, to słabo. Oho. Oho. Jest i Romanow. No dobra, ale jak tu jest Romanow? Gdzie jest Patty? No. To jest zagadka. Tam jest Romanow, nie? Erikson, Wasyl, Romanow. No i mieliśmy się z nią spotkać na miejscu. Kurde. Nie może być gdzieś daleko, nie? O, nie wierzę. Są ci. No czekajcie, no. Jeszcze raz. Czy ona jest gdzieś mapa morska Stalowobrodego? No ale ty, Patty, mieliśmy się tu spotkać na miejscu, przecież mówiłaś. Ojej. No dobra, moi drodzy, wiecie co? Sobie tutaj zakończymy odcineczek w takim razie. Ja pobiegnę po Patty i wrócę z nią tutaj. <laughs> Myślałem, że jak mam się z nią spotkać na miejscu, to ona po prostu tu przyjdzie. Jak ja się prześpię, ona tu gdzieś będzie się zrespi. No ale trudno. W takim razie, jeżeli odcinek się wam spodobał, zostawcie łapeczkę do góry. No a ja wam życzę miłego dnia czy wieczorku i oczywiście widzimy się w kolejnych odcineczkach, gdzie już dokończymy sobie ten wątek z Patty i Romanowem. Także trzymajcie się, hej!